U nas teraz jest lato. Cóż za dziwne słowa. Ile w nich nagłych wspomnień, ile żalu się mieści. Ponad pogodę chmura wypływa gradowa z najzwyklejszego zdania, z najprostszej treści. Wiem, skąd ta ciemna smuga u nas. Cóż, cóż to znaczy, gdy wszystko tam jest inne, świat, wiatr i godzina, inna jest woń jałowca, inny jest krzyk rozpaczy. Tam to jest, trwa w istocie, a tu się przypomina. Nie, to nie brzmi jak trzeba. Nie do chmur i do krzyku zamierzałem nawiązać. Zacznijmy na nowo.